Czekasz na tę jedną chwilę.
No tak. Kupiłem sobie małpeczkę. Jeżeli kupiłeś sobie taką małpkę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jesteś alkoholikiem. Taka mała buteleczka i od razu obrażasz mnie od alkoholików? No na pewno, bo zero przecinek pięć litra to byś na pewno nie schował w kieszeni. Ale zero przecinek pięć to nie jest sto gram. Nie oszukuj się. Możesz sobie dziabnąć gdzie chcesz. E tam, ja tylko po pracy. Dwa piwka, małpka i jesteś zrobiony. Zrobiony i radosny. Świat jest taki piękny. Świat jest taki, jaki jest. Tylko na chwilę w twojej głowie staje się taki piękny. Piękny i błogi. I tym sposobem jesteś zwykłym niewolnikiem. Niewolnikiem takiej małej buteleczki, takim dżinem oszustem.